No witajcie. Ogólnie dzisiaj gramy sobie w Robloxa, zgodnie z obietnicą, tak, w Doorsy. Na starcie przypominam, że przeszłam tą grę 3 razy, czy tam 4, więc będę starał się nie ginąć. No ale oczywiście mój strategiczny jak zwykle umysł nie zawsze potrafi wykazać się cierpliwością, także zobaczymy. Ja już nie przedłużam. No i witam Was oczywiście w kolejnym odcinku Daily, jest trzecim. A to szybko mija. Jutro nagrywamy CSK. Myślę, że się spodoba. No a już nie przedłużam, zapraszam do.
Ale widzowie, przepraszam jeszcze za w tle może sobie taki jakby wiatrek, coś takiego. Ogólnie to mam odkurzacz mi chodzi na dole, tak taki odkurzacz, taki robot odkurzacz, jakby, no, nie wiem, jak to nazwać. Za chwilę będzie sleep, bo ja.
Seek za niedługo będzie. Potwierdzam to po oczkach. Dobra, mamy Seeka, ale nie powinno być jakoś super ciężko. A tak w ogóle jak mnie ściga pewien czarny pan, tak zwany pan Kleks, bo jest atramentem, no to według mnie ogólnie Doors to jest taki nawet niedoceniony horror, bo ludzie no śmieją się, bo wiecie, Roblox to się zawsze kojarzy z takimi kidami, z takimi, no po prostu nie kojarzy się tak najlepiej, chociaż ludzie się wychowali na Robloxie u mnie. A więc po prostu jest to trochę dziwne.
Że ludzie się śmieją z własnego dzieciństwa tak naprawdę. Dobra, jakieś lagi. Ogólnie to jest moja druga gra dzisiaj, bo nagrywałem już dzisiaj odcinek, tylko że właśnie z tych Doorsów, jakoś pół godziny temu. Tylko że no nie nagrało mi się, a naprawdę mieliśmy dobry materiał, przeszliśmy wszystkie drzwi. Co prawda bez głosu wtedy nagrywałem, ale może być. No. Ale naprawdę miałem dobry materiał i w połowie włączyło mi się nagranie. Także tyle było z tego. No i mamy 50 drzwi, oczywiście figura. Dobra, nie powinno być jakoś super ciężko. No. Dobra, jednak jestem debilem. No, faktycznie, jestem debilem. Dobra. Ale trochę sobie przeszliśmy. Tak. Wiecie co? Ja wam aktualnie to by było na tyle z tej gry, bo ogólnie kiedyś w innym odcinku wam pokażę dokładnie, jak się przechodzi tą grę może. Bo ogólnie pokażę teraz, no pewnie większość z was ją zna. A jest to. Pokażę, jak ona jest zbagowana po prostu. No bo nie chcę z tego zrobić jakiegoś długiego odcinka, także nie będę drugi raz tam zaczynał. Bo to jest raczej szybsze. Znaczy to jest cięższa gra od Doorsów z tego powodu, od zwykłych Doorsów, z tego powodu, że jest bardzo zbagowana i to tylko dlatego. Dobra, oczywiście mamy już Sika, chociaż ledwo 9 drzwi przeszliśmy.
Ja już przeszłem tutaj raz, dwa, dwa bed chyba. No, przeszłem raz, dwa bed. No, o tym mówiłem. Nie, niby weszłem do szafy, no ale nie weszłem do szafy. Dobra, mamy 50 drzwi. Dobra, kwadrat, pentagon to wiem, romb też wiem. No ale oktagon to chyba będzie oktagon. Ojej, kolega dzwonił. Dobra, czyli co było pierwszy kwadrat? No to szukamy kwadratu. Dobra, on nas nie słyszy, widzowie. Także. O matko, matko, dobra, dobra, a nie, dobra. Tutaj mamy już romb. No to mamy kwadrat, dobra, to pierwszy będzie 4. No, pentagon, no to wiadomo.
Nie pamiętam, czy on przypadkiem nie był na górze. No ale poczekajcie, Pentagon. Tak, tak. Nie, aż muszę sprawdzić. Aha, dobra. Czyli no nie wiem, gdzie to może być. Dobra, to już nieważne, po prostu strzelę. Mi się wydaje, że to jest ta dziewiątka. Czyli 4, 9. No i rąb, no to rąb tutaj mamy. A to ja pamiętam ten kod, bo on jest zawsze ten sam, dopiero teraz mi się przypomniało. Ale już dobra, zrobimy, już nie będziemy takiej oszustami. To nie było 4, 9, 2, 3? A to jest nie. Dobra, poczekajcie widzowie. Ja sprawdzę na YouTube, jaki mamy kod, bo wiem, że są tego cheaty. W sensie to może być takie lekkie oszustwo, ale kto mi zabroni? Hehe. Także halo. Widzowie, aktualnie tak sobie tak przeglądałem, zdążyłam mnie już dawno wywalić z gry, nie wiem jakim cudem, ale okazało się, że był update i tego jednego kodu już niestety nie ma, ale teraz mi się przypomniało, był to kod 7923 albo 4923, zależy jak to się tam wylosowało. Zależy po prostu od pierwszej liczby. Tak, więc od razu można. No. Także no jest to taka kopia Doorsów, tylko w gorszej wersji. Nie wiem w zasadzie, po co ta gra powstała, po prostu sobie jest. Dobra, już mamy ponad 18 minut nagrania tutaj widzę. Mogę sobie nawet zobaczyć.
No więc ja już widzowie nie przedłużam, no co prawda nie pożegnam się z wami w grze, tylko na platformie gry. No ale no dobra, nieważne. Także no jest szkoda, bo tamtym razem nagranie mi się włączyło, bo naprawdę był dobry materiał. No ale no cóż, dobra. Życzę wam miłego dnia. Dzisiaj będzie live o 18, a jak nie to później. Z City Chapter 2, więc tam wyczekujcie. Tak, ale ten odcinek też wróci jakoś centralnie przed live'em. Tak, ale muszę się najpierw nauczyć robić te live, bo naprawdę to jest takie. Dobra, także ja się z wami żegnam, no i siemka.